Piątek, 16 maja, Malwina Muzyczka, witam i zapraszam na magazyn miejski. A dzisiaj w programie Wybory 2014. Wiceminister Obrony Narodowej w Zamościu. Chłopcy malowani. Europoseł Jarosław Kalinowski odwiedził Zamojszczyznę na zaproszenie europosła Arkadiusza Bratkowskiego. We wtorek do Zamościa przyjechał europoseł Jarosław Kalinowski. Kalinowski spotkał się ze starostą zamojskim Henrykiem Matejem. Towarzyszył im europoseł Arkadiusz Bratkowski. Polityk przedstawił stanowisko PSL-u w kontekście ostatnich wydarzeń na Ukrainie. Poinformował, że jest ono inne niż te prezentowane przez PO czy przez PiS.
Nasze działanie polskie bym scharakteryzował dwoma słowami, czy trzema. Pół kroku za Niemcami. Pół kroku za Niemcami, a nie machanie szablami i straszeniem kogokolwiek. Przez Unię Europejską i zabiegając o solidarność europejską możemy najlepiej pomóc Ukrainie, a poza tym no, sama Ukraina też musi sobie poradzić. My, ani Unia Europejska, ani my pewnych rzeczy za samą Ukrainę nie zrobimy.
Kalinowski poinformował również o możliwości dofinansowania rolnictwa w najnowszej perspektywie finansowej. Pieniędzy na rolnictwo ma być więcej.
13,5 miliarda euro, które na ten cel będzie skierowane, 8,5 to są pieniądze unijne, a 5 miliardów to są pieniądze z naszego, 5 miliardów euro, podkreślam, to są pieniądze z naszego budżetu. Minimum wymagane przez Unię to by było 2, jest 5, czyli o 3 miliardy euro zagwarantowaliśmy, że z samego budżetu będzie więcej.
Jarosław Kalinowski na końcu poparł kandydaturę Arkadiusza Bratkowskiego w zbliżających się wyborach do Parlamentu Europejskiego. Czesław Mroczek, sekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej, przyjechał do Liceum Ogólnokształcącego Centrum Szkół Mundurowych w Zamościu. Czesław Mroczek spotkał się z uczniami Liceum Ogólnokształcącego Centrum Szkół Mundurowych w Zamościu. Wiceminister wypowiedział się na temat roli, jaką odgrywają szkoły mundurowe i odpowiadał na pytania młodzieży dotyczące obronności kraju. W wizycie wzięła udział również posłanka Magdalena Gąsior-Marek i poseł Mariusz Grad.
Te szkoły są bardzo potrzebne, bo widzimy choćby nawet sytuację w ostatnich tygodniach i miesiącach geopolityczna związana z konfliktem na Ukrainie pokazuje o tym, że o bezpieczeństwo trzeba dbać jeszcze bardziej, jeszcze intensywniej. Trzeba inwestować w sprzęt, wyposażenie, ale przede wszystkim trzeba inwestować w ludzi, bo wojsko to żołnierze i rzeczywiście takie szkoły są bardzo potrzebne, są niezbędne i bardzo się cieszę, że w Zamościu taka szkoła funkcjonuje.
Dzisiaj z ministrem Czesławem Mroczkiem odwiedziliśmy też szkołę w Lublinie i w Kraśniku, także bardzo dobrze to się rozwija. Jest wielkie zainteresowanie uczniów. Jednocześnie muszę powiedzieć, że jesteśmy obaj zbudowani z tego względu, że ci uczniowie mają bardzo patriotyczne postawy, takie bardzo obowiązkowe. Widać, że z nich będą dobrzy Polacy i dobrzy żołnierze w przyszłości. A ministerstwo wspólnie z parlamentem musi stwarzać warunki, żeby takie szkoły się rozwijały, żeby w przyszłości zasiliły te osoby polską armię, bo bezpieczeństwo, powtarzam, jest najważniejsze.
Wiceszef resortu pochwalił zamojską mundurówkę za zaangażowanie w edukację wojskową. Zaznaczył, że jest to cenione w kolejnych etapach edukacji, a Polska potrzebuje ludzi wykształconych w tym kierunku. Drugą edycję konkursu piosenki patriotycznej i żołnierskiej Chłopcy Malowani podsumowano w miniony wtorek. Drugi konkurs piosenki patriotycznej i żołnierskiej zorganizowany przez Liceum Ogólnokształcące Centrum Szkół Mundurowych oraz Klub 3. Batalionu Zmechanizowanego w Zamościu przyciągnął wielu wokalistów chcących się zaprezentować.
Jest to element wychowawczy. No, nasza szkoła jest taką szkołą czy placówką specyficzną, która oprócz tego, że przygotowuje uczniów do matury, to jednocześnie stara się ich przygotować do służby naszej ojczyźnie w formacjach mundurowych, a więc ten element patriotyczny jest ważny w naszym procesie wychowawczym. No i chcemy niejako tą tematykę przenieść na uczniów gimnazjum, bo do gimnazjalistów adresowany jest ten festiwal.
Wokalistów oceniało jury w składzie Witold Paszt, Vox, Piotr Szymański, Oni, Agnieszka Macek, prezes EduZam, Agnieszka Biernacka, kierownik klubu batalionowego i Katarzyna Figura, instruktor śpiewu solowego.
Młodzież tutaj bardzo ambitnie podchodzi, uważam, do tej problematyki, dlatego że wybiera generalnie piosenki, które są, co tu dużo mówić, trudne do zaśpiewania, więc tutaj każdy chce pokazać swój kunszt wokalny, dlatego ten poziom jest tak wysoki.
Pierwsze miejsce zdobył zespół wokalny Gimnazjum nr 3 w Hrubieszowie. Na drugim miejscu uplasowała się Hanna Rosa z Gimnazjum nr 4 w Zamościu. Trzecie miejsce przypadło Agacie Buta z Gimnazjum nr 3 w Hrubieszowie. Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.